Wystartowały przewaga zawodniczek z Tuksu Roztocza w tym półfinale, aż trzy zawodniczki z Roztocza, dwie w tym momencie na prowadzeniu, trzecia przebija się tam bokiem, chce dojechać do swoich koleżanek. Być może zaraz to sztuka jej się uda, już idzie po zewnętrznej stronie na wirażu. Prowadzi w tym momencie Kita Magda przed klubową koleżanką Agatą Tetych. Na trzeciej pozycji zmierza Bartkowiak Weronika, dalej Sikora Maja. I mamy ostatnie proste, także finisz. Trzeba jeszcze wykrzesać trochę sił. Przyspieszyła Tetych Agata. Ale pierwsza wjeżdża Magda Kita przed Agatą Tetych, a teraz dziewczyny też. O, na metę wjeżdża jednak.